Nazywam się Elżbieta Nowak i całe życie niosłam w sobie piętno, którego sama nie wybrałam, a które ojciec wbił we mnie jeszcze mocniej w dniu, który powinien być dla niego początkiem nowego rozdziału, a stał się dla mnie bolesnym przypomnieniem, że nawet mając za sobą lata służby, odznaczenia zdobywane w pocie i krwi oraz szacunek ludzi, którzy znali wartość poświęcenia, wciąż można zostać zredukowaną do słowa bękart, wypowiedzianego głośno i celowo, tak by wszyscy usłyszeli. Stałam wtedy w 1900 sali wypełnionej ponad setką gości, przy plastikowych stołach, obok balonów i światełek, z kubkiem cienkiej kawy w dłoni. I usłyszałam, jak mój ojciec, w garniturze źle dobranym, z kieliszkiem w ręku, podnosi głos i mówi: ona to tylko bękart, a prawdziwa córka stoi tutaj obok mnie. I położył rękę na ramieniu Klaudii, córki swojej nowej żony, 26-letniej dziewczyny z mocno natapirowanymi włosami, różową sukienką opinającą się za bardzo, z uśmiechem, w którym było więcej drwiny niż niewinności. Sala ucichła. Ciotka Maria złapała się za usta. Ktoś parsknął śmiechem, myśląc, że to żart. Ale ojciec powtórzył jeszcze głośniej, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, że mówi poważnie, że to właśnie Klaudia jest tą prawdziwą, noszącą jego nazwisko z dumą. A ja poczułam, jakby nagle zabrakło powietrza, jakbym wróciła do lat dzieciństwa, do ciasnego mieszkania na obrzeżach miasta, gdzie matka, kobieta drobna, lecz z kręgosłupem mocniejszym niż stal, wracała zmęczona z pracy w barze, pachnąca tłuszczem i kawą, i siadała obok mnie, głaszcząc po włosach i mówiąc: Elu, pamiętaj, nie jesteś gorsza, nikt nie ma prawa odbierać ci wartości. Ojca prawie wtedy nie było. Znikał na całe tygodnie, a kiedy wracał, potrafił jednym zdaniem zamienić spokojny wieczór w koszmar. Krytykował matkę, traktował ją jak cień, a mnie jak ciężar, powtarzając: nigdy nie będziesz niczym więcej niż ona, nie wiedząc, że dla mnie to brzmiało jak największy komplement, bo matka była bohaterką mojego życia. Żeby wyrwać się z tego domu, zarabiałam jako dziecko na roznoszeniu gazet. Kosiłam trawniki, sprzątałam u sąsiadów, zbierałam każdy eurocent, podczas gdy rówieśnicy kupowali kasety albo rowery. Ja odkładałam na bilet autobusowy, byle tylko wyjechać i już nigdy nie oglądać zapijaczonej twarzy ojca. I udało się. Trafiłam do wojska. Podpisałam papiery rekrutacyjne z drżącymi rękami, ale w sercu miałam ogień, a matka, choć płakała, mówiła: idź, zasłużyłaś, pokaż, że jesteś silna. I to jej łzy były pierwszym ciężarem, który wzięłam na plecy, kiedy wyruszałam w świat. Szkolenie było piekłem, piach, krzyki instruktorów, ból mięśni tak silny, że nocą zasypiałam we łzach. Ale nigdy się nie poddałam. Za każdym razem, gdy chciałam upaść, przypominałam sobie głos ojca szydzący ze mnie i zamiast słabnąć, zaciskałam zęby mocniej.
Lata mijały. Pięłam się powoli, ale wytrwale. Nie byłam tą, która robiła wrażenie efektownymi gestami. Byłam tą, która zawsze była obecna, zawsze dotrzymywała słowa i z czasem to inni zaczęli na mnie patrzeć jak na skałę, której można zaufać. Zdobywałam odznaczenia, prowadziłam ludzi, chowałam poległych, pisałam listy do ich matek i stałam na straży podczas ceremonii, kiedy składano ich w ziemi. I choć każdy taki dzień odbierał mi kawałek serca, nie przestawałam, bo wiedziałam, że inaczej zdradziłabym pamięć tych, którzy mi zaufali. A teraz, po dekadach służby, stałam w tej sali, w zwykłej granatowej sukience, z dala od uwagi, i słuchałam, jak mój ojciec odbiera mi całą godność jednym zdaniem, a tłum albo milczy, albo kiwa głową, jakby to była prawda, bo cisza czasem waży więcej niż obelga. I wtedy wyszłam na parking, gdzie asfalt parzył, cykady grały głośno, a ja patrzyłam na mój samochód, w którego bagażniku spoczywał mundur galowy, wyprasowany, ciężki od medali i dwóch srebrnych gwiazd, które zdobywałam rok po roku. Wysiłkiem, którego on nigdy nie zrozumie. Otworzyłam bagażnik i długo wpatrywałam się w pokrowiec, a w głowie dudniły słowa matki: nie walcz brudno, walcz czysto. I zadzwoniłam do dawnego towarzysza z Okinawy, Samuela, który po wysłuchaniu krótkiego opisu sytuacji powiedział mi spokojnym głosem: Elu, ten mundur to twoja prawda. Załóż go nie po to, by kogoś upokorzyć, ale by pokazać, kim jesteś, a reszta sama się ułoży. Zapięłam guziki, spojrzałam w lusterko i zobaczyłam nie dziewczynę z zapomnianego miasteczka, nie bękarta, ale generała, który przeżył więcej niż wielu jest w stanie udźwignąć. I wróciłam do sali, a cisza, jaka zapadła, kiedy przekroczyłam próg, była inna niż ta wcześniejsza. Nie była drwiąca, była pełna respektu. Słychać było, jak ktoś upuszcza widelec, jak szepczą dwie gwiazdy. A Klaudia, która jeszcze chwilę wcześniej przechwalała się, że też jest w wojsku, że pracuje w administracji w Quantico, blednie, bo poznaje mnie i nagle wyszeptuje z drżeniem: to moja generał. A ja nie musiałam podnosić głosu. Wystarczyło powiedzieć spokojnie: przyszłam tu tylko życzyć ojcu szczęścia. Nie przyszłam po kłótnie ani po łzy. Jestem tym, kim jestem, a wszystko, co osiągnęłam, zdobyłam sama.
I wtedy ktoś zaczął klaskać. Ciotka Maria, a po niej inni, aż cała sala biła brawo, a weterani powstali i zasalutowali mi. A ja poczułam, że choć ojciec siedzi z zaciśniętą szczęką i nie ma odwagi spojrzeć mi w oczy, prawda stanęła między nami i już nie da się jej zakopać. Wyszłam, zanim ktokolwiek zdołał coś dodać, bo nie potrzebowałam więcej. Potrzebowałam tylko spokoju i kiedy zamknęłam za sobą drzwi, poczułam, że oddycham lżej, jakby echo tamtego słowa w końcu zaczęło słabnąć. Choć wiem, że już na zawsze będzie częścią mojej historii. Tak jak częścią mojej siły jest to, że potrafię je nieść i nie dać się mu złamać. Bo jestem Elżbieta Nowak, córka kobiety, która nigdy się nie poddała. I choć ojciec próbował wyrwać mi godność, ja odnalazłam ją na nowo, czystą i niepodważalną. Kiedy tamtego wieczoru wyszłam z sali weselnej w mundurze, z bagażem wspomnień i ciężarem świeżo zadanych ran, myślałam, że to koniec, że tym symbolicznym gestem postawiłam kropkę i mogłam już nie wracać do tej historii. Ale życie nauczyło mnie, że żadne rany rodzinne nie zamykają się tak łatwo, że nawet kiedy wydaje się, iż zostawiło się je za sobą, one wracają nocą, w ciszy i przypominają, że wciąż krwawią. Tej nocy nie spałam prawie wcale. Leżałam w pokoju motelowym pachnącym starym dymem papierosowym i detergentem, a sufit wydawał się pulsować echem słów ojca, które wbijały się we mnie jak gwoździe. Bękart, nieprawdziwa, nie moja. I nagle miałam przed oczami wszystkie sceny z dzieciństwa, kiedy wracałam do pustego domu i widziałam matkę pracującą ponad siły, a ojca gdzieś w barze albo u kolejnej kobiety. Pamiętałam, jak matka zasypiała przy stole z głową opartą na dłoni, a ja przykrywałam ją starym kocem, mając wtedy 12 lat i czując, że to ja jestem dorosła, a ona zmęczonym dzieckiem. Pamiętałam, jak ojciec pojawiał się od święta, przynosząc czasem tanią zabawkę, ale zaraz potem odbierając mi radość spojrzeniem, w którym było więcej pogardy niż ojcowskiego ciepła. I wtedy obiecywałam sobie, że wyjadę, że będę kimś, że nigdy nie pozwolę, by ktoś mnie tak traktował. I dotrzymałam tej obietnicy. Bo wojsko dało mi wszystko: strukturę, sens, dyscyplinę, ale też zabrało wiele, bo każdy pogrzeb kolegi, każdy list kondolencyjny, który podpisywałam, wyrywał we mnie kawałek duszy. A jednak to nie pustynne burze, nie nocne patrole, nie wróg na horyzoncie. Sprawił, że się zachwiałam. Sprawił to ojciec, jego kilka słów wypowiedzianych przed ludźmi, którzy mieli być świadkami jego nowego życia.
Rano wstałam wcześnie, zanim słońce zdążyło podnieść się nad linię drzew. Ubrałam się w cywilne ubrania, wsunęłam mundur do pokrowca i ruszyłam do Quantico, do swojej bazy, do swojego świata, w którym przynajmniej reguły były jasne. Albo wykonujesz zadanie, albo nie. Nie było miejsca na takie rany zadawane przez krew. Na biurku czekał raport, w którym widniało nazwisko Klaudii. Ta sama dziewczyna, którą ojciec nazwał swoją prawdziwą córką i obok którego stała adnotacja o fałszywych rachunkach podróżnych, drobne oszustwo, które mogło ją kosztować karierę. Trzymałam ten dokument w dłoniach i czułam, jak sprzeczne emocje tną mnie od środka. Czy powinnam postąpić tak, jak wymaga regulamin, bezlitośnie i uczciwie? Czy odsunąć to na bok, by nie dać ludziom pretekstu do mówienia, że kierowała mną zemsta? Wybrałam trzecią drogę. Wezwałam ją na rozmowę. A kiedy stanęła przede mną w gabinecie, nie była już tą pyszną dziewczyną z różowym makijażem i kieliszkiem w ręce. Była przerażoną żołnierką, drżącą, z oczami pełnymi niepewności. Nie wiedziałam, że tak to wygląda, powiedziała cicho. Myślałam, że to tylko formalność, a ja odpowiedziałam spokojnie. Tu nie ma formalności, tu każde kłamstwo ma cenę. A jeśli chcesz służyć, musisz wiedzieć, że prawda jest jedynym fundamentem, na którym możesz coś zbudować. Podałam jej dokument i dodałam. Masz jedną szansę. Przyznaj się. Popraw to i idź dalej. Ale jeśli spróbujesz znów kłamać, nikt ci nie pomoże. Nawet twój ojciec. Spuściła głowę i wyszeptała. Tak jest, pani generał. A w jej głosie nie było już kpiny. Był tylko strach i odrobina szacunku. Od tamtej pory zaczęłam ją obserwować z dystansu, nie jako córkę mojego ojca, ale jako młodą żołnierkę, która musi nauczyć się, czym jest odpowiedzialność. I choć nie przyznałabym tego głośno, czułam w niej coś, co przypominało mi mnie samą sprzed lat, zagubioną i szukającą akceptacji w oczach kogoś, kto nigdy nie był w stanie jej dać. Ojciec milczał, nie odzywał się tygodniami, aż któregoś dnia w mojej sekretarce pojawiła się wiadomość nagrana jego głosem. Elu, posunąłem się za daleko. Nie powinienem tego mówić. Nie wiem, jak to naprawić. I chociaż serce ścisnęło mi się na dźwięk jego łamanego tonu, nie oddzwoniłam, bo wiedziałam, że nie jestem tą samą dziewczynką, która biegła na każde jego skinienie, byleby dostać ułamek uwagi.
Czas mijał, a ja pogrążałam się w pracy, nadzorowałam szkolenia, odprawy, prowadziłam ceremonie, trzymałam się swojego rytmu. Aż przyszedł dzień uroczystej zmiany dowództwa jednego z pułków i tam, wśród rodzin, dzieci w świątecznych ubraniach, wśród kamer i błysku fleszy, nagle zobaczyłam go. Ojca, który przyszedł sam, bez Denise, bez Klaudii, z pochyloną sylwetką, w za dużej marynarce i stanął w kolejce do powitania jak wszyscy inni. Kiedy w końcu podał mi rękę, spojrzał na mnie i powiedział wystarczająco głośno, by inni usłyszeli: to moja córka, generał Elżbieta Nowak. Bez drwiny, bez żółci, zwyczajnie, prosto. A te słowa, choć spóźnione o dekady, choć tak nieporadne, miały ciężar większy niż całe jego wcześniejsze życie, bo po raz pierwszy nie nazwał mnie bękartem, nazwał mnie córką. Nie rozkleiłam się. Nie było łez. Tylko skinęłam głową i powiedziałam: dziękuję. A on odszedł. A ja poczułam w środku coś, co można nazwać spokojem, bo zrozumiałam, że czasem największe zwycięstwa nie przychodzą na polu bitwy, ani w sali pełnej ludzi, ale w prostym słowie wypowiedzianym wreszcie prawdziwie. A wieczorem po tej ceremonii pojechałam na cmentarz do matki, uklękłam przy jej grobie i powiedziałam szeptem: Mamo, on w końcu przyznał, kim jestem. Ale ja już od dawna wiedziałam, że jestem twoja. Twoja siła zawsze była we mnie. I wtedy zrozumiałam, że choć ojciec całe życie próbował odebrać mi tożsamość, tak naprawdę to matka ją zbudowała. A ja, stojąc tam, za gwiazdami na ramionach i ciężarem wspomnień na plecach, byłam dowodem, że żadne słowo, żaden człowiek nie może zniszczyć tego, co rodzi się z prawdy, pracy i miłości.